Hola amigos, ja jestem Radek, a dzisiaj zrobimy tier listę najlepszych fryzur youtuberów. Mamy 10 różnych youtuberów, których podesłaliście mi na Instagramie i naszym zadaniem jest przyporządkowanie ich do odpowiednich kategorii. Mamy 5 różnych kategorii od najlepszej do najsłabszej. Żeby to ułatwić, jest A, B, C, D i E. A oznacza, że sam chciałbym mieć taką fryzurkę i w niej latać. B oznacza, że fryzura jest naprawdę ładna, ale no nie jest to jeszcze coś na mega, mega wysokim poziomie, czym bardzo bym się jarał. Następna, zmień kumplu w tę fryzurkę. Jeżeli fryzura jest taka dosyć średnia i wydaje mi się, że średnio pasuje do tej osoby, to wtedy tutaj damy tego youtubera. D znaczy, że jest bardzo, bardzo słabo i mam nadzieję, że nikt tutaj nie trafi, a oby na pewno nikt nie trafił do E, czyli 0 na 10. Jeżeli miałbym Ci powiedzieć, co może być w 0 na 10, to wydaje mi się, że kiedy ktoś tutaj łysieje u góry i tutaj jeszcze jednocześnie ma zakola i nic z tym nie robi, tylko zostawia te włosy, to wtedy całkiem śmiało można go dać do 0 na 10. Coś podobnego miał Zidane kiedyś, ale stary, mówię Ci, jeszcze wróci moda na takie fryzury. Mamy 10 uczestników i wkrótce dowiemy się, kto z nich jest najlepszy. Kaluch, Izak, Zaparty, Blowek, Friz, Ewron, Multi, Czarek czy może Paciorek Karol. Let's find out. Zaczynamy, moi drodzy. Pierwszym youtuberem, którego będziemy sprawdzać, jest Kaluch. Jestem bez kitu zaskoczony, bo typek ma ponad 2 miliony subskrypcji, a nigdy w życiu o nim nie słyszałem, ale z tego co widzę, nagrywa Minecrafta, więc pewnie bym się z nim dogadał. Przechodząc do rzeczy, sprawdzamy, jakie ma fryzurki. Okej, a więc klasyk, czyli jest coś takiego, że jak masz proste włosy, to zazdrościsz każdemu, kto ma kręcone włosy, a kiedy masz kręcone, to zazdrościsz, że ktoś ma proste. I podobnie jest w tym przypadku, bo mega zazdroszczę mu koloru włosów. Sam mam takie ciemne i bardzo się jaram, kiedy ktoś ma takie blond włosy, coś w tym kolorze, co on ma, bo to wygląda na naturalny kolor. Fajnie te włosy wyglądają, kiedy się je zapuści. Ale fryzurka raczej prosta, widać tutaj, że mamy cieniowanie z boku, uniesione włosy do góry, coś raczej prostego. Zobaczymy, co ma na Instagramie. Ta sama fryzurka, raczej to samo, to samo, to samo, ta sama fryzurka. Raczej widać, że woli takie luźne fryzurki, coś w stylu Messi. Widać, że lubi mieć tę górę trochę dłuższą, robi coś w stylu czasem middle parta, czasem robi takiego slickbacka z dosyć dużą objętością. Fajnie to wygląda moim zdaniem, bardzo do niego pasuje. Tutaj nawet miał coś w stylu undercuta, czyli mojej ulubionej fryzury, także mega się jaram. Tutaj ma też spoko fryzurkę taką z pofarbowaną górą, bardzo dobrze to wygląda, fajnie, że się pobawił z tym farbowaniem. Wydaje mi się, że nawet ta fotka, ta fryzurka jest lepsza niż to, co ma w aktualnych. Także Kaluch, jesteś pierwszą osobą w naszym zestawieniu, którą będziemy oceniać, dlatego specjalnie dla Ciebie, mój drogi, za to, że nagrywasz Minecrafta, mamy ocenę B, czyli bardzo ładne fryzury, tak trzymać. Następny jest Izak i o ile dobrze pamiętam, to Izak ma cały czas tę samą fryzurę już od kilku lat. Włączamy odcinek Izaka, jak poleci kosa, to robię piruety na fotelu i w ogóle to, co zawsze ma Izak, z tego co pamiętam, to on tak na początku odchyla głowę i później tak pokazuje, co też fajnie podkreśla to, jaką ma fryzurę. Widać to właśnie tutaj, w tym momencie, że przechyla tak głowę i można tę fryzurę dobrze zobaczyć od boku, że tutaj ma cieniowanie, tutaj ma tę górę trochę uniesioną do góry, że tak powiem. Ma coś w stylu Quifa, spoko to wygląda w jego przypadku, jestem na tak.
Ogólnie to pamiętaj, że ten cały ranking to jest po prostu moja opinia i zapewne ty, jeżeli miałbyś tych 10 raperów, to zupełnie inaczej byś ich dał. Dlatego nie ma co się spinać, jeżeli twój ulubiony raper nie otrzymał tej oceny, którą według ciebie powinien otrzymać. Okej, a więc Izak, mamy tutaj coś w stylu takiego Messi Quiffa, spoko to wygląda i wydaje mi się, że nawet nie ma za bardzo co scrollować, bo nigdy nie kojarzę, żeby Izak miał jakąkolwiek inną fryzurę. Zawsze to samo, czyli boki krótko, góra długo. Izak chyba prędzej wąsa zetnie, który też jest jego takim znakiem rozpoznawczym, niż fryzurkę zmieni, więc spoko. Co to jest? LOL! Widzicie tego irokeza? To jest taka piramidka. Kiedyś się tak stawiało włosy. I jestem pewien, że taki irokez, taki właśnie irokez kiedyś będzie modny. Tak jak się śmialiśmy z Middle Parta, że jest jakiś dziwny, tak samo się przykładowo teraz śmiejemy z irokeza, ale zdziwicie się, jak kiedyś jeszcze będzie modny. Dobra, bez zbędnego przedłużania, Izak, wydaje mi się, że bardzo dobrze dopasowałeś tę fryzurkę i nie ma powodu, żebyś ją zmieniał. Bardzo fajnie do Ciebie pasuje i nie widzę Cię w żadnej innej, dlatego trafiasz tutaj zaraz koło Kalucha. Następny w naszym zestawieniu jest Zaparty, który jak się ostatnio okazało jednak żyje i nagrał tydzień temu filmik, dlatego zobaczymy, jaką fryzurkę ma w tym filmiku. Mamy tutaj po prostu dłuższe włosy, lekko zaczesane do tyłu. Można by to było nazwać jakimś middle partem, no bo ten przedziałek jest po środku. Tutaj z tyłu trochę włosy mu się odbijają, ale mimo wszystko spoko to wygląda. Przede wszystkim zazwyczaj ma middle parta w wersji mniej messy, bardziej messy. Często też widać było, że farbował włosy, próbował też jakichś innych dziwnych fryzurek, ale wydaje mi się, że bardzo dobrze dopasował fryzurę do tego, jak wygląda i nie widziałbym go absolutnie w żadnej innej fryzurze. Próbował nawet farbować włosy na czarno, ale jak dla mnie czarny jest zbyt czarny. Często słabo wygląda. Wydaje mi się, że tutaj jakby był trochę jaśniejszy odcień, fajnie by to wyglądało, ale mimo wszystko spoko, fajnie, że próbował. Próbował też jakiegoś bordowego koloru z takim różem, w ogóle coś takiego też bym u siebie spróbował. To jest spoko stylóweczka, taka streetwearowa troszeczkę, ten łańcuch tutaj, taka koszulka, to jest spoko opcja, też bym się w takim czymś widział, bez kitu. Albo w takim czymś też spoko to wygląda. Nie wiem, w jaki sposób farbował to, czy jakoś w domu, czy u fryzjera. Pewnie u fryzjera, no w domu raczej średnio by to wyszło. Nie ma co tu ukrywać, zajebiście to wygląda, mega dobry kolor włosów, fajne ułożenie, coś w stylu Messi. Zaparty to jest to, dajemy ci nie B, nie B, absolutnie nie, dajemy A. Sam chciałbym mieć taką fryzurę, bo naprawdę zajebiście wygląda. Następnie jest Blowek, który chyba jest największym polskim twórcą internetowym. I co można u niego zobaczyć? Ma tutaj mocno rozjaśniane włosy, wydaje mi się, że już od paru lat lata właśnie w takich rozjaśnianych włosach, bo na pewno nie jest to jego kolor naturalny. I spoko to wygląda, coś w stylu Messi. Tutaj z premiery Bonda widać, że miał jakąś taką spoko fryzurkę, cały czas widać, że leci w to Messi. To jest taka fryzura, którą bym nazwał Messi Quiff, wydaje mi się, że najbardziej, ale widać, że lubi włosy, kuma jak je układać, fajnie to wygląda, widać, że podoba mi się to, że boki są ciemne, a góra jest długa, w jego przypadku spoko to wygląda. Czasem dobrze jest zafarbować boki też, ale raczej nie tutaj. A więc podsumowując, Blowek, no raczej boki krótko, góra długo, cały czas ma farbowane te włosy. Tutaj widać, że zrobił sobie podejście do dłuższych boków, ale wydaje mi się, że nie ma raczej takiej potrzeby, fajnie, że ma je skrócone i z tą górą się troszeczkę bawi. Bardzo pozytywnie tutaj też próbował sobie jakiś niebieski kolor, tutaj nie wiem, jakiś jego kolega zdecydowanie ma słabszą fryzurkę przykładowo niż Blowek. Widać, że on to ogarnia i potrafi ułożyć naprawdę dobre fryzury, bo te w przypadku Messi są spoko, ale tutaj widzę, że No tutaj widzę, że coś akurat nie pykło i taki trochę pędzel na głowie mu się zrobił, którego raczej nie chcemy, ale poza tym zazwyczaj jest ok. Wiesz jak jest, ogólnie to każdemu raz na jakiś czas wyjdzie słaba fryzurka, więc nie ma co się czepiać. Wydaje mi się, że nie ma co raczej scrollować dalej, bo wiemy, jaką Blowek ma fryzurkę, więc... O, mówi tutaj o tym, żeby dbać o twarz. Spoko, widzisz, jak nawet Blowek mówi o tym, że raz na jakiś czas powinniśmy umyć twarz i ją nawilżyć, no to naprawdę spoko sprawa. Bardzo pozytywnie jestem zaskoczony, bo zazwyczaj kojarzy mi się, że jak youtuberzy coś promują, to albo to jest play, albo to są jakieś chipsy, albo słodkie napoje, a tutaj naprawdę bardzo w porządku, że promuje to, żeby dbać o twarz, także jestem pozytywnie zaskoczony. Dodatkowo bardzo ładne zdjęcie im wyszło. Słuchaj Blowek, może my jakieś kolabo powinniśmy zrobić razem, nagramy filmik. Siemano, z tej strony Radek, dzisiaj jest ze mną Blowek. <laughs> Poopowiadamy o tym, jak określić swój typ cery. No śmiesznie by było, śmiesznie. Wydaje mi się, że to całkiem dobry pomysł. Ty masz 4 790 000 subskrypcji, ja mam 8200, co razem nam daje 4 798 200 subskrypcji i wydaje mi się, że razem naprawdę moglibyśmy stworzyć coś ciekawego, nie? Może nawet Garniera ogarniemy do współpracy, kto wie, kto wie, jak coś daj znać, bo jestem zajęty, ale może znajdę chwilę. Dzisiaj mam dobry mega humor, dlatego tak się mnie trzymają takie bardzo, bardzo dobre żarty. Okej, a więc Blowek, masz ocenę B. Bardzo dobre fryzurki, tak trzymać. W ogóle nie wiem, czy to tak działa, że jeżeli Blowek ma lepsze fryzury niż Izak, to powinien być przed nim. Chyba tak to działa, nie? Ale wydaje mi się, że są jednocześnie na tym samym poziomie, bo jeżeli Izak miałby być słabszy, no to po prostu byłby niżej, więc nie wiem, czy to ma sens, że Blowek powinien być, załóżmy, tutaj, no nie wiem. Ale Kaluch chyba miał lepsze fryzury niż Blowek, dobra, jak coś, wszystko to jest prawie to samo. Okej, więc mamy Friza i wydaje mi się, że każdy kojarzy mniej więcej fryzurę Friza, bo jest dosyć podobna do Blowka, z tą jednak różnicą, że Friz bardziej ją układa, bardziej się stara, żeby była ona w ryzach, podczas gdy Blowek to tak wiesz, wkłada rękę i po prostu przeczesuje, wydaje mi się. Także Friz ma quifa, którego najczęściej farbuje na kolor blond, ale widać go można było też w jakichś tam innych kolorach, chyba jakimś zielonym lub nawet w jakimś bordo. Kojarzę, że na pewno miał inne. Bardzo ładne cieniowanie, spoko też tutaj rozjaśnione włosy, bardzo fajnie to wygląda, pozytywnie, spoko fryzurka. Tutaj taka fryzurka trochę bardziej tak do przodu wychodząca na czoło, spoko to wygląda, bardzo pozytywnie, dobrze, że ma też inne fryzury niż tylko ten rozjaśniany quiff. Tutaj mamy też takie czerwone, ten typek tutaj też ma niebieskie. Nie wiem, kim on jest, ale jak coś, to możemy też go kiedyś zobaczymy, jakie ma fryzurki i też go gdzieś tutaj damy. Nawet chyba lepiej wygląda niż ten Friza, bo tutaj kolor jest taki fajny, więc pozytywnie. I to, co wam tutaj mówiłem, czyli że farbował te włosy, tutaj mamy różowy kolor. Wydaje mi się, że nie ma co scrollować dalej, bo z tego co pamiętam, to Friz zawsze lata właśnie w tej fryzurze, że boki krótko, góra długo, ma takiego quiffa, ale nic dziwnego, bo jest to dosyć prosta w ułożeniu fryzura. Dodatkowo łatwo tutaj można ją zafarbować, tak jak pokazuję to często. Jestem zadowolony i wydaje mi się, że tak samo jak tutaj reszta ekipy, Friz trafia do B, czyli bardzo ładne fryzury, tak trzymać. Następny w naszym zestawieniu jest Ewron. Ale chyba Ewron tutaj widzę, że nie pokazuje na YouTube za bardzo twarzy, więc musimy go znaleźć na Instagramie. Ewron, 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 Twitch.
Tutaj też nie ma twarzy za bardzo. Dobra, wiecie co? Wydaje mi się, że Ewron jest jednym z tych youtuberów, którzy nie pokazują twarzy, więc czuję się trochę sprankowany, bo ktoś mi go tutaj podesłał, żebym ocenił, jaką ma fryzurę, a tak naprawdę <laughs> nie wiadomo, jaką ma fryzurę, więc brawo, gratulacje, komuś się prank udał, a zarazem dzięki temu mamy pierwszą osobę, która trafia do 0 na 10. Połowa zestawienia za nami i następny jest Multi, który chyba każdy wie, jaką ma fryzurkę, czyli dready. Z Multim jest taka historia, że jak ostatnio robiłem zestawienie najlepszych fryzur raperów, to się chłopak oburzył, że był dopiero na 10. miejscu. Że wybrałem miejsce 10 i mamy Multi.
10. miejsce mam? Nie, no nie mogę. To jest jakiś żart? Nie no, nie mogę.
Co można powiedzieć o Multim? Ma dready. Często są tutaj jakoś tak zafarbowane, tak jak właśnie w tym przypadku, zwłaszcza na nowszych zdjęciach to widać, że troszeczkę je farbuje, na tych starszych chyba aż tak nie widać. To, co jest bardzo pozytywne w Multim, to to, co mówiłem już kiedyś, czyli że tak trochę wniósł te dready do Polski, bo dready nie były aż takie popularne. I dokładnie też to samo, co kiedyś mówiłem, czyli że miał ogromny hejt w związku z tym, bo nie jest czarny i niby nie może mieć dreadów w związku z tym, czy coś. Dlatego mimo tego, że miał hejty, to on i tak latał w tej fryzurce, w której chciał. No bo rozkmin sobie to, jak jesteś takim blowkiem i masz tego quifa uniesionego do przodu, no to raczej nikt nie hejtuje twojej fryzury, nie? Wiesz, nikt nie zwraca uwagi. A jak masz takie dready, no to cały czas się spotykasz z komentarzami, że twoje włosy powinny iść do ścięcia. Więc dlatego szacun dla Multiego, to co mówiłem kiedyś, bardzo szanuję. I tym razem musimy się Multiemu podlizać, bo ostatnio był oburzony, że tak nisko trafił, dlatego stary, jesteś zaraz za Zapartym. B, bardzo ładne fryzury, tak trzymać. Nie wiem, czy jest w ogóle sens tutaj sprawdzać na YouTube, jakie kto ma fryzury, bo wydaje mi się, że na Instagramie łatwiej to pójdzie. Tutaj mamy teraz Czarka, więc zobaczymy na Instagramie, jakie ma fryzurki. Dobra, wiecie co, ja nie wiem szczerze, kogo ja tutaj mam, bo ja myślę, że ten typek to jest jakiś Czarek, ale to nie jest ten typek. Zaraz powiem wam, kto to jest. Przepraszam bardzo, ale ja średnio znam tych youtuberów, także mój błąd. Dobra, bo to jest Czaro. Okazało się, że Czaro, a nie Czarek, dlatego nie znalazłem go. Czaro miało być. Ja przepraszam za kłopot tutaj w związku z tym. Przepraszam też ciebie, Czaro, że pomyliłem cię z Czarkiem. Dobra, ale mamy już tutaj Czaro i pokazuj, co tutaj masz. Na profilowym bardzo fajne tutaj boki wycieniowane, uniesione do góry. Nawet w brwi ma tutaj kreskę sobie zrobioną. Spoko to wygląda. Co można zobaczyć? Jakieś tutaj Messi fryzurki widzę, że mamy ogólnie fryzurki Messi, tak jak widzisz, są mega, mega popularne ostatnio. Fajnie jest latać albo w Messi fryzurkach, albo w jakimś middle parcie, no to jest zawsze spoko opcja. Okej, to jest mega dziwne i mam do was naprawdę pytanie. Czy waszym zdaniem można łączyć jeans z jeansem? Bo według mnie, kiedy odcień jest zbliżony, tak jak na tej fotce, to to mega słabo wygląda, wiesz, no tutaj z całym szacunkiem, no fajnie jest połączyć kurtkę jeansową z bluzą z kapturem, to wygląda kozacko, ale jednocześnie, jeżeli spodnie są w tym samym odcieniu, to to jest taka No wiesz, taka średniawka wydaje mi się. I to kiedyś faktycznie było modne, bo kojarzę, że w latach 80. czy tam 90. głównie w Stanach, to wtedy ludzie tak latali, no ale wtedy też były zupełnie inne fryzury, bo to wtedy były już takie, wiesz, na tego czeskiego piłkarza często. No i to fajnie wyglądało. Przykładowo Billy w Stranger Things, tutaj pokażę wam przebitkę. Spoko w jego przypadku to wyglądało fajnie, ten jeans z jeansem faktycznie, ale wydaje mi się, że to tak trzeba umiejętnie połączyć i wydaje mi się, że nie zawsze ma to prawo bytu, zwłaszcza w Polsce. I nie wiem, skąd się wziął ten jeans z jeansem, ale coraz więcej osób tak chodzi i wydaje mi się, że w 99% przypadków wygląda to naprawdę, naprawdę beznadziejnie. Ale za to fryzurka bardzo ładna, Czaro. I jeszcze <laughs> raz przepraszam, że cię pomyliłem z Czarkiem, czaruję. Tutaj kolega jego widać, że ma taki TikTok hairstyle, też Messi, Messi. No tak jak mówię, no tutaj głównie to jak przeglądamy youtuberów, to każdy w tych Messi fryzurkach lata. No ale nie zawsze, bo tak jak tutaj widzisz, jest middle parcik, który jest troszeczkę bardziej ładnie ułożony, fajnie zaczesany do tyłu, podoba mi się to. Też ma fajne cięcie, ładnie to cieniowanie wygląda od boku, bardzo dobrze ułożone te włosy do góry, pomalowane też paznokcie, naprawdę to spoko wygląda. No to jest spoko stylóweczka, nie wiem jak tam z dołem, mam nadzieję, że nie są tam dżinsy, ale jak coś jest ok. Podoba się dla mnie. Ciekawi mnie tylko, jakie fryzurki miał kiedyś, bo z tego co wiem, to on jest w ekipie. W ogóle jakiś czas temu się... <laughs> To jest śmieszna historia. Jakiś czas temu się dowiedziałem, że ekipa i Teamex to nie jest to samo. Teamex, Temex, nie wiem jak się wypowiada. Ja myślałem, że po prostu jak jest ten Teamex, to na nich się potocznie mówi ekipa, że team, ekipa, kumasz, nie? I okazało się, że to nie to samo i co najlepsze to, że oni konkurują nawet ze sobą, więc stary, jeżeli nie wiedziałeś, to już teraz wiesz. W ogóle powinienem chyba jakieś takie, wiesz, newsy YouTube'owe opowiadać, wiesz, co się zmieniło. Odcinki w poniedziałki, środy i soboty o 18:00. Będziemy plotkować, co się na YouTube zmieniło. No śmiesznie by było, śmiesznie. Także sorry, że ja jestem trochę zagubiony w tych takich tematach youtuberów, ale kompletnie jakoś nie spędzam czasu na YouTube. No i tutaj to samo widzę, że mamy też ten jeans z jeansem, no i średniawka. Coś nie tak, something is not yes, jak to się mówi. Ale wracając do tematu fryzurek, fajnie tutaj ma te ułożone włosy tak do przodu i do góry. Dziwnie to wygląda, bo ta grzywka zbyt mu opadła. Wydaje mi się, że te włosy są za długie do takiej fryzurki, ale no i tak pozytywnie fajnie, że ma zafarbowane te włosy. Na zdjęciu wygląda to dobrze, ale podejrzewam, że kiedy już trzeba się gdzieś przejść, ruszyć jakkolwiek, no to ta grzywka może troszeczkę opadać i przeszkadzać. Co? Dobra, dobra, to jest dobre, przepraszam, ale jak coś, to tutaj fajnie widać to, jaki chłopak zrobił progres na przestrzeni lat, ponieważ tutaj mamy zdjęcie sprzed 3 lat i jak tymi fotkami najnowszymi się mega jaram, tak tutaj mamy beznadziejnego pędzla. Pędzel to jest ta fryzura, której nigdy nikomu nie polecamy, bo to jest po prostu źle zrobiona i źle ułożona fryzura, kiedy to boki są mega krótkie, a góra jest mega długa w porównaniu do boków.
I tu się tworzy taki słaby kontrast i ta góra jest uniesiona do góry i wtedy tworzy się pędzel. Ogólnie uniesienie włosów do góry to jest świetny zabieg, żeby wydłużyć optycznie naszą twarz. Ale problem pojawia się wtedy, kiedy no, robi się taki pędzel i pamiętam, że youtuberzy kiedyś często tak latali, bo głównie to z youtuberów się kiedyś tak śmiali, że latają w tych pędzlach na głowie, ale to było tak mniej więcej 2013, 16 maksymalnie, ale widać, że no tutaj też jest. No i po prostu wracając do tematu, pędzel to jest beznadziejna fryzura, ale spoko, że Czaro tutaj na przestrzeni lat zmienił po prostu swoje fryzury, wie co lepiej do niego pasuje, więc wiesz, fajnie jest przeżyć taką przygodę, nie? Fajnie jest mieć słabe fryzury, bo wtedy po prostu wiesz, nie, że coś było słabe i po prostu testujesz to na sobie. No widzisz tutaj ten pędzel, no faktycznie, no słabo to wygląda, troszeczkę dziwnie. Także jestem na nie z tego, co było kiedyś, no ale początkowe te fryzury zawsze mogą być trudne. Fajnie, że eksperymentował, bo dzięki temu ma po prostu teraz świetne fryzury, które bardzo dobrze do niego pasują. Także Czaro za ten progres i za to, że troszeczkę źle cię tam nazwałem, Czarek, czaruję, przepraszam, pomyliło mi się, to trafiasz tutaj. I ty chyba nie jesteś z Frizem ekipie, więc nawet jesteś przed Frizem. Oczywiście to tylko moje zestawienie, więc jak coś bez spiny. Następnym w naszym zestawieniu jest Karol Paciorek i jak widziałem go jakiś czas temu, chyba lekko stronniczy wpiszę, jak widziałem go jakiś czas temu, to miał coś w stylu takiego, wiesz, French cropa i całkiem, całkiem okej to wyglądało. O, tutaj opinie na temat młodego Matczaka, także ciekawy odcinek może być. Znaczy jakaś taka zwykła fryzurka, średnio troszeczkę ułożona, też taka messy, ale pamiętam, że Karol zawsze takie lubi. W ogóle mój ulubiony odcinek lekkostronniczych to jest Paprykarz Szczeciński, nie? I stary bez kitu, jak czasem chcę się pośmiać, po prostu wchodzę tutaj, klikam Paprykarz Szczeciński, mam 7 minut śmiesznego kontentu od Karola i Włodka. No jak widać, Karol tutaj cały czas raczej ma takie podobne te fryzurki, boki krótko, góra troszeczkę dłużej. Wydaje mi się, że tutaj nawet tak fajniej to wyglądało niż w tych nowszych filmikach. Zobaczymy na Instagramie, co tam ma. W ogóle pochwalę się, bo obejrzałem 1000 odcinków lekkostronniczych. Zacząłem oglądać też ten drugi 1000, ale już aż tak bardzo mi nie siadł i nie spodobał się aż tak bardzo, więc po prostu przestałem go oglądać. A więc co my tutaj mamy? Raczej takiego tutaj, o właśnie French Cropa, to co mówiłem, że jakiś czas temu coś mnie dorwała, chyba jakaś reklama Playa czy coś, że, przepraszam, może on nie jest w Playu, ale gdzieś tam mnie dorwała i miał takie zakręcone właśnie te włosy. I szczerze to nawet nie wiem, w jakiej innej fryzurze widziałbym Karola. O, tutaj w tych takich krótkich włosach wydaje mi się, że lepiej wyglądał niż w tych trochę dłuższych. Lepsze cieniowanie, coś w stylu baskata, fajnie by to mogło wyglądać, także jestem na tak. O, Morty i Karol, no nieźle. O, a tutaj zobaczmy, jakiego ma eleganckiego sideparta. No i wydaje mi się, że ta fryzurka, ten sidepart, którego teraz tutaj widzisz, to jest zdecydowanie lepsza opcja niż to, co ma teraz, więc Karol, na twoim miejscu tutaj bym leciał w jakieś troszeczkę inne fryzurki. Aha, ale on się tutaj śmieje, XD ta fryzura, że nie podoba mu się. Okej, dobra, także może tak jest. Może, wiesz, no to nie chodzi o to, żeby fryzura mi się podobała, czy coś, nie? To wiesz, to jemu ma się podobać.
Zwłaszcza, że side part no potrzeba pewnie troszeczkę więcej czasu, żeby ułożyć, no ale to raczej żaden problem. Dobra, a więc Karol, wydaje mi się, że zmień kumplu fryzurkę, C, chyba mimo wszystko. Dobra, następna osoba w naszym zestawieniu jest to Owca WK i z tego co kojarzę, to owca to jest byczek, dlatego boję się powiedzieć cokolwiek złego na jego temat. Dobra, wszedłem przypadkiem na fanpage <laughs> Owcy WK. <laughs> Dobra, to nie jest owca przecież, dawajcie mi owcę tutaj. Okej, dobra, a więc co tu dużo mówić. Boję się go trochę źle ocenić, dlatego owca, bardzo ładne fryzury tak trzymać. Wiesz, owca wygląda groźnie, ja boję się cokolwiek powiedzieć, dlatego owca, super fryzurka, zajebiście, tak trzymać. Daj znać w komentarzu, jak ty byś ocenił owcę, czy <laughs> sam chciałbyś mieć taką fryzurkę, czy może bardzo, bardzo słabo, albo gdzieś po środku, dokładnie tak jak Karol Paciorek. Daj znać w komentarzu, z chęcią się dowiem, jak ty go oceniasz. <laughs> A jeżeli tak samo jak ja chciałbyś, żebym nagrał filmik z Blowkiem o tym, jak określić swój typ cery, co jest raczej po prostu niemożliwe, ale jeżeli też chciałbyś, no to koniecznie zostaw łapkę w górę, a także subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robisz. To by było na tyle, jeżeli masz jakieś pytania, to śmiało daj znać tam w komentarzu poniżej, jeżeli masz przykładowo jakąś fryzurkę lub o cokolwiek innego, śmiało możesz zapytać. A tymczasem widzimy się już w kolejnym odcinku, kolejnym, chyba się przejęzyczyłem. Na razie, do zobaczenia, cześć. Yo.